Siema, to już jest czwarty odcinek z Cookouta. Tak, wiem, to jest bardzo dziwne, że ten wleci od razu po trójce, ale ta gra mi się naprawdę bardzo spodobała, jest bardzo fajna. I zaczynamy. I jak nie widzieliście tamtego, to awatar mam taki fajny kotka. Klikamy i skończyliśmy na townie 9, zrobiliśmy. Ej! Znaczy, i teraz robimy town 9 właśnie. A zamek jeszcze długo.
Have you traveled Your customer starts getting hungry.
Ale się bałem. O, hashtag burak piszcie w komentarzu. Albo nie, w komentarzu piszcie hashtag myszka. Piszcie hashtag myszka dla tamtej małej myszki, która tam jest. Okej, ja sobie kupuję te. Co my tu mamy? Okej, jeden perfekcyjny sandwich. To jest no, nawet every customer. Okej. Damy radę, bo to łatwe. Nie dla wszystkich, ale
Hey,
zaczynamy! Ale się toczę po tym pokoju. To idzie dla dwójki, pieprz idzie dla czwórki, pieczona idzie dynia. Pieczona dynia idzie na czwórkę.
wonderful. Oh, wow, that looks yummy.
Pieprz, ketchup idzie na dwójkę. Pieczony księżyc idzie na dwójkę. Pieprz idzie na piątkę. Pieczony pieprz idzie... Pieczony pieprz, co? Pieczona dynia idzie... Dynia idzie na piątkę.
Don't forget me.
Au. Pamiętaj, myj to! Musimy jednego perfekcyjnego sandwicha dla... Szybko myj to wszystko. Jedna papryczka. Szybko, no wstawaj, gówniarzu! Ła! Aż mi pad prawie zleciał, ja pierdzielę. Okej, dwójka.
Could you hurry up?
No. Widzisz, już masz, bardzo szybko. Coś ty zrobił z tą trójką? Nie wiem, coś ty odwalił z tą trójką, ale... No. Majonez na początku ma być. No. Aha! To ja umyję.
I'm idling.
Nie to!
Preparing moon for plate
Zdążyłem?
Thank you.
5. Delivery. Preparing moon for plate 1.
Nie zdążę wszystkiego.
I'm idling. Preparing onion for plate 2.
Trying to starve me.
Preparing rye bread for plate 2.
Szybko!
Out of mood.
Na jedynkę idzie to plus to.
Preparing onion for plate 1. Out of moves. Preparing moon for plate 1.
Nie!
Delivery.
Od nowa.
Preparing for plate 1.
Źle. Uff. To jest stresujące to jest. Ta gra. Jeszcze raz.
As you travel deeper into the woods, your customer starts getting hungry.
Chcę mieć 3 gwiazdki. Jak zawsze oczywiście. Przecież to jest najlepsza restauracja. Kupię sobie slow-mo, bo slow-mo tu pomoże naprawdę bardzo.
Let's do
Coś tak zgaduję.
How you doing? Good day.
rye bread for
Good day.
To ja już daję do czwórki, bo czwórka jest łatwa do obsługi.
plate 2. Preparing onion for plate 2.
Thank you.
Ja zacznę robić piątkę.
Preparing onion for plate 2.
Give me the biggest sandwich.
Daj mi sałatę dla piątki.
Preparing lettuce for plate 5. Delivery 2.
Thank you.
Okej.
Preparing rye bread plate 1.
Pamiętajcie,
Washing 4. Washing. Preparing rye bread for plate 5. Out.
to są wilki. Nie, nie, ty się nie możesz rozładowywać.
Preparing rye bread for plate 2. Preparing onion for plate 2.
Dla trójki. Nie zapomnijmy o trójce.
I'm idling.
Whoa, nice.
Ale czas się pieczenia chyba nie zwolnił. Ty chcesz ten, ten.
Washing 2. Washing completed. I'm idling.
Oh, that looks delicious.
Pieczone dla dwójki.
Hello.
Washing 3.
Szybciej.
Washing completed. Out of moves.
Dynia.
Preparing moon for plate 2.
Ja na trójkę.
Delivery fail. Preparing onion for plate 3.
Okay.
I musimy
Out of moves.
dynię pieczoną. To mogę dać na czwórkę. Wszędzie dynie pieczone. Ty, wszędzie dynie pieczone. Na każdy talerz.
Preparing lettuce for plate 1.
Preparing lettuce for plate 1.
Ej, nie.
Preparing onion for plate 4. Preparing lettuce for plate 1.
Tak, teraz możesz. Nie, nie, nie.
Preparing lettuce for plate 1. Preparing lettuce for plate. I'm idling.
Piątka. Papryka.
Preparing onion for plate 5.
Ty zrób onion. Ja zrobię paprykę dla jedynki i dynię.
Rye bread for plate 1.
Dla jedynki. Ketchup.
Preparing onion for plate 5. Preparing rye bread for plate 1. Out of moves.
Idealnie.
Digging in.
Gdzie jest majonez? O cholera. 4.
Preparing moon for plate 4.
I coś ty odpierda. Ty jednak dalej jesteś akustyczny, robocie.
Preparing moon for plate 4.
To me.
Nicely done.
O nie! <laughs> Jeszcze raz. To był tam 9.
As you travel deeper into the woods, your customer starts getting hungry.
Tak? A to był tam 9 czy nie? Tak, okej. Nie wiedziałem, że pierwszy będzie taki trudny.
Let's do this.
Ja pierdzielę. Okej.
Give me the
Hello. Good afternoon.
Preparing rye bread for plate 1.
Kurde, w tej grze nic nie działa. Znaczy... No nie!
Preparing rye bread for plate 3.
I to samo idzie
Oh, that looks
Preparing rye bread for plate
dla piątki z księżycem, dla
washing.
okay.
pani, z pieprzem dla czwórki.
Washing. Preparing lettuce for plate 4.
Dla czwórki idzie z tym.
That looks great.
Delivery.
No halo, dynia idzie dla trójki.
Washing 5. Washing done. Preparing rye bread for plate 3.
To idzie dla trójki. Pieczone idzie dla ten. No. O nie.
Hello there.
A czwórka jest...
Robot! Szybciej, no rób to wszystko! O, on se śpi! No halo!
Washing. Limited 3 hour. Washing complete. I'm idling. Washing. 4.
Ma być
Washing. Preparing rye bread for plate 4.
dla trójki. Ma być z dynią.
Moon for plate 4.
Thanks.
Pamiętaj.
I'm idling.
Ketchup. Jesteś akustyczny, a nie agent.
Onion for plate 4.
To idzie dla jedynki.
Preparing moon for plate 1.
Do awesome.
Tak, zrób dla jedynki.
I'm idling.
Bo gdy robot mówi, że jest brzydki.
Preparing moon for plate 1. Delivery. Preparing onion for plate 1. Delivery out of moods. Preparing lettuce for plate 2. Preparing lettuce for plate 1. Delivery fair.
Are you trying to starve me?
Preparing onion for plate 1.
Aha. To ma być pieczone?
Delivery. Preparing lettuce for plate 1. Delivery fair. Preparing onion for plate 1.
Trying to starve me?
3. Wstawaj, nie robię.
Supercharge activated.
Pieprz? O nie to, co ja robię?
Preparing onion for plate 5.
Ja...
Preparing lettuce for plate 5. Out of moods.
Nie to! Ja chcę paprykę.
Preparing lettuce for plate 5. Preparing lettuce for plate 2. Preparing onion for plate 2. Preparing onion for plate 5. Out of
Looks good to me.
Nie! Kurde. O, czekajcie. Bo to jest town 9. Można coś dostać na town 9?
Okej, z noży nie ma. Na town 10. A z lodówek? Nie ma, czyli może... Co ja robię? No town 10.
What is this?
Nie, nie chce mi się dziewiątki.
One seems to be in a hurry here.
Na town 9, znaczy 10 chcę mieć wszystkie.
Could there be danger lurking about?
Tu przyda mi się ten.
Good day. Greetings. One sandwich. Good day. One sandwich, please.
Ile królików tu jest? Co tu się stało? Apokalipsa królików!
Well done.
Preparing
The clock is ticking. Don't forget. The clock is ticking. I haven't got all day.
No, jak ja mam wszystkim pierwszym zrobić, jak każdy z was jest ten sam?
Well done. Go. Go.
Nie, jeszcze raz.
What is this?
No, za dużo królików.
Everyone seems to be in a hurry here. Could there be danger lurking about?
Mhm. Same króliki. Jezu, apokalipsa królików nastąpiła.
Greetings. One sandwich. Greetings. Greetings. One sandwich, please.
Dla jedynki z dynią.
What can go wrong?
Dla dwójki idzie ten. Dla trójki idzie papryka. Dla dwójki idzie onion. Pieczony. Ten idzie.
Just in time. Not bad.
Papryka idzie dla piątki. Hop.
Not bad.
Jest! Udało się! Ty w ostatniej sekundzie 3 gwiazdki. Patrzcie! Widzicie to? Taka mała czerwona kreseczka tam. Taka piciusieńka. O, trafiłem. Okej. To było ciężkie. Rush, Harry, o ja pie... Tu będzie 14. Ja pier... Mamy 14 w kilka sekund. Chłopie, ty to czaisz? W kilka sekund 14. Zamówień, chyba ich coś.
Hey, buddy. Good day.
Good afternoon.
Nara. Idźcie stąd!
Preparing onion.
3.
Ja zrobię dla jedynki.
Onion for plate 5.
Ooh, that looks delicious.
I'm idling.
Czemu czas tak szybko idzie? Przecież on tak nie miał szybko iść.
Good day.
Fresh.
Ja umyję talerz.
Preparing rye bread for plate 3.
Co tu się dynia wzięła?
3. Washing.
Myj to! Nie wiem, co z nim jest nie tak.
Rye bread for plate 3.
Thank you.
Out.
Nie. Myj te wszystkie rzeczy, a nie śpi.
Washing 2.
Good afternoon.
Finished washing. Preparing rye bread for plate 2.
Mysz co?
Washing
Na dwójkę.
Not bad.
Finished.
Dynia idzie na trójkę.
Preparing rye bread for plate
That looks great.
Szybko!
Preparing onion for plate 1.
Na czwórkę.
Greetings.
Majonez na czwórkę.
Washing 3.
Papryka na czwórkę.
Oh.
Nice.
Umyte. Spoko.
Good day. What kept you so long?
Washing 1 hour. Washing done.
Wszystko jest brudne.
Preparing rye bread.
Ja pier...
1. Washing 5. Washing. Preparing rye bread for plate 5. Preparing lettuce for plate 2.
Looks delicious.
Delivery. Washing 4. Washing complete.
Do awesome.
Preparing rye bread for plate 4. Out of moves.
Not bad.
Preparing rye bread for plate 4. I'm idling.
Jest! Wszystkie zrobiliśmy! O! Ej! Nowy...
Done.
Patrzcie. Kładę to. Ej! Nowy nóż! O, przypadkowo. Zawsze spoko. Ale brzydki taki. Tamty był lepszy. Ale jak dają...
Good day.
One sandwich, please.
Preparing
Tego jeszcze nie da...
Good day.
for plate 2.
<laughs> Chyba was coś boli.
Rye bread for plate 1.
Chyba was coś bardzo boli.
Well done.
Papryka idzie dla piątki.
Thank you.
Dla
One sandwich, please.
Preparing
czwórki będzie sałata. Dwójka jest strasznie brudna.
Hello.
Washing done. Preparing lettuce.
Rób tą sałatę.
Preparing rye bread for plate 5.
No. A serw.
This looks wonderful.
Co my mamy? Ty się ładuj.
I'm idling.
Thanks.
Pieprz idzie dla piątki.
Finished washing.
Pieczony księżyc.
Rye bread for plate 4.
Preparing onion for plate 4.
Pieczony księżyc dla piątki.
This looks very
Pieczony chleb.
Preparing rye bread for plate 4.
Gdzie to jest?
Yes, hello.
Washing 5. Washing completed.
That looks wonderful.
Preparing rye bread for plate 5.
Thanks.
Out of moods.
Gdzie ten? Ty no nie mogę. Nie. Przez błąd gry.
Can't have you wasting my time again.
Przez błąd gry.
So close.
Jeszcze raz. Co?
Let's do this.
Okej. Lecimy.
Hello.
Good day.
Preparing rye bread for plate
Hey there. Good afternoon.
Ktoś chce biały, znaczy nie. On ma ciemny, ja mam biały.
Preparing rye bread for plate
A chłop mówi biały na ciemny, a ciemny na biały.
Onion for plate 1.
Good day.
Dwójka.
What kept you so long?
Preparing rye bread for plate 3.
Good day.
Washing 5.
No, ty jesteś, kurde, rudy najważniejszy.
Washing. Preparing onion for plate 5.
Nie.
Just in time.
Delivery fair. Preparing rye bread for plate 2.
Dynia dla... Trzy kotki, uważaj.
Out.
That looks delish.
Preparing onion for plate 2.
Trzy kotki.
Preparing rye bread.
Na piątkę, o cholera.
2. Washing 1.
This looks really nice.
Washing completed. Preparing rye bread for plate 1.
Hopsa, hopsa, hopsa.
Good afternoon.
Washing.
Ketchup i majo.
Washing done. I'm idling. Preparing rye bread for plate 1. Out of moves.
Just in time.
Preparing lettuce for plate 3.
Thank you.
Delivery out of moves.
Well, this looks special.
Co? Widzieliście to, widzowie? Ona mi talerz roztrzaskała.
Wow, that looks delish.
<laughs> Jedz ten nóż.
Ale ci się wbił w oko, Jezu. YouTube Family Friendly, bez przemocy. Bez przemocy. I 3 gwiazdki. Nowa płytka. Płytka nowa. Cia, ile rzeczy. Ty, ta płytka jest ładna. Cia, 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 cia. To na tyle z tego odcinka. Pa, widzowie. Cookout 5 pojawi się dopiero jutro. Już dzisiaj było 3 cookouty, więc to dużo.
No.
I jeszcze będzie Roblox, więc naprawdę robimy duże daily.
No.
No i no.
Będzie daily, ale czasami nie będzie w tym daily mnie, ale będę na miniaturce.
Właśnie, z tym daily to daily będę robić ja, czyli Patryk, o, bo a Nadi będzie często, ale nie zawsze na tym daily. I ogólnie to
Bo ja bardzo rzadko mogę grać, ale.
tak, ta... Gdzie on jest? A tu. W taki sposób kończymy właśnie odcinek. Za 3, 2, 1.